Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Nazywam się Marek Zieliński i od razu tak tutaj mała taka uwaga, jakakolwiek <laughs> zbieżność z imieniem i nazwiskiem naszego rektora jest całkowicie przypadkowa. <laughs> Ja pracuję w firmie G S K, gdzie kieruję dużym, takim ponad stuosobowym zespołem programistów, którzy rozwijają oprogramowanie, które później jest używane między innymi przez naukowców pracujących w naszej firmie celem wymyślania nowych lekarstw, nowych szczepionek. I tak właśnie jesteśmy tuż po tej naszej przerwie lunchowej, więc mam takie dla Was py- pytanie na rozruszanie, tak żeby tutaj mieć może jakąś interakcję. Powiedzcie mi proszę, co widzicie na, na ekranie? No i śmiało. Okej, jakieś inne? Burger, tak, dobrze, to jest burger. To oczywiście było proste pytanie, jak powiedziałem, żadnych podchwytliwych. Dokładnie to jest the most iconic burger in the world. Przynajmniej jeżeli wpiszemy taki prompt w serwisie Midjourney, to mniej więcej taki efekt uzyskamy. I pewnie w tym momencie się zastanawiacie, dlaczego o tym wam wszystkim tutaj opowiadam. Ponieważ możecie nie wiedzieć, że marketingowcy z firmy McDonald's mieli podobny pomysł. Ktoś wpisał właśnie takiego prompta w czacie G P T, dostał mniej więcej taką odpowiedź i pomyślał, kurczę, to brzmi jak reklama produktu naszej firmy. To brzmi jak reklama Big Maca. Długo się nie zastanawiał, wrzucili to na, na billboardy. Tego typu billboardy można zobaczyć generalnie w, w krajach Ameryki Południowej, ale też w krajach tam w Hiszpanii i tak dalej. I co ciekawe, e, oni nie ukrywali tutaj źródła swojej inspiracji. Ten e, właśnie informacja, że zostało to wygenerowane przez ChatGPT, była jak najbardziej transparentna. Tutaj, co ciekawe, warto też dodać, że to wygenerowało e, odpowiedź konkurencji. Bardzo szybko pojawiły się kolejne plakaty, Burger King w podobnym stylu reklama, na, na, później pojawiło się to samo od Subwaya, jeszcze parę innych firm zrobiło coś podobnego, ja tutaj tego już nie wrzucałem. W ogóle swoją drogą, <laughs> tak, swoją drogą muszę wam powiedzieć, że wiarygodność, czy rzeczywiście odpowiedź dla tych dwóch następnych reklam faktycznie została zwrócona przez ChatGPT, jest mocno dyskusyjna, no ale powiedzmy podczepili się pod ten trend. Generalnie generatywne A I pojawiło się na billboardach. Powiem więcej, nie tylko na billboardach, pojawiło się również w sypialni. Tutaj moja żona, która tutaj siedzi, może potwierdzić, że tak to właśnie u nas też wyglądało. <laughs> E, no i tak, czyli są generatywny A I jest na billboardach, jest w sypialni, jest też na okładkach gazet. Tutaj okładka e, tygodnika Time, pierwszy raz w historii, kiedy mogliśmy zobaczyć fragment konwersacji. No i wiecie co, ja się zacząłem nad tym wszystkim tak zastanawiać, bo to ewidentnie pokazuje, że jest super hura, optymizm, jest entuzjazm. No ale my coś podobnego już widzieliśmy parę razy. Stosunkowo niedawno e, były Bitcoin, blockchain, bardzo duży hype e, na to wszystko. Jeszcze wcześniej, nie wiem, czy pamiętacie, to rok dwa tysiące czternasty, Elizabeth Holmes, która pokazywała, że z tej jednej kropli jest w stanie wyciągnąć dwieście takich markerów, które pomagają w diagnozowaniu różnych chorób. W jej przypadku, w przypadku firmy Theranos, okazało się to wielkim oszustwem. Obecnie pani Elizabeth siedzi za kratkami. No i pewnie zastanawiacie się, dlaczego o tym wam wszystkim opowiadam, ponieważ jest taki model Gartner Hype Cycle, który tłumaczy, jak adoptowane są nowe technologie, jak zmieniają się oczekiwania wobec nowych technologii w czasie. No i to jest prosty model. Na osi X mamy czas, na osi Y mamy oczekiwania. Takie można, powiedzmy, trzy fazy wyodrębnić. Jest faza entuzjazmu, później zawsze pojawiają się jakieś wyzwania, kiedy te oczekiwania idą w dół. No i potem dopiero po jakimś czasie pojawia się faza korzyści. No i oczywiście nie będzie dla was niespodzianką, że generatywne A I jest właśnie w tym tutaj miejscu teraz. Tak, jesteśmy na konferencji A I, więc powiedzmy tak, żeby się zbenchmarkować, rozpoznawanie obrazów jest już w tej trzeciej fazie korzyści, ponieważ w chwili obecnej nie tylko możemy użyć sztucznej inteligencji rozpoznawania obrazów, żeby znaleźć misia na okładce popularnych czekoladek, ale używamy tego chociażby, żeby diagnozować czerniaka, czy na przykład raka, raka piersi na zdjęciach R T G. A pamiętajmy, jeszcze rok dwa tysiące siedemnasty, na premierze iPhone'a X Face I D nie do końca dobrze działał. Tam były problemy między innymi z rozpoznawaniem ludzi pochodzenia azjatyckiego. Więc czas i ewidentnie weszliśmy w tą fazę korzyści. Kolejny przykład, tak żeby było równo, co wygląda w środku, autonomiczne samochody. Autonomiczne samochody na początku super wysoki entuzjazm, później okazało się, że warunki pogodowe powodują, że wszystkie sensory zaczynają wariować. Takim punktem przegięcia był rok dwa tysiące osiemnasty bodajże, kiedy samochód autonomiczny firmy Uber potrącił śmiertelnie osobę. W tym momencie nastąpiło takie otrzeźwienie, nie, ta technologia musi być jeszcze mocno dopracowana. No ale jak widzicie tutaj na tym wykresie obecnie samochody autonomiczne są już na tej krzywej wznoszącej, ponieważ jeżeli będziecie mieć przyjemność być w San Francisco, możecie tak jak u nas w Poznaniu Ubera sobie z aplikacji zamówić samochód autonomiczny i on w obrębie miasta będzie was w stanie zawieźć w dowolne miejsce.
No ale wracając do generatywnego A I, czyli tak, jesteśmy teraz na samym piku oczekiwań i co my możemy zrobić, żeby właśnie, wiemy, że zaraz to wszystko opadnie i co możemy zrobić, żeby faktycznie w pełni korzystać z tej technologii. I tutaj jakby taką pierwszą kompetencją, którą chciałbym, żebyście z tego wynieśli, tutaj pomogę, sparafrazuję Karola Darwina, po prostu nie mamy wyboru, musimy się przystosować. Bo to jest, jak widzicie, to jest, idzie wszystko w jednym kierunku i jeżeli firma, jeżeli my się do tego nie przystosujemy, to tak naprawdę stracimy tą przewagę kompetencyjną. Więc taka pierwsza kompetencja, pierwszy zestaw umiejętności, który chciałbym, żebyście z tego wynieśli, to jest właśnie ta umiejętność przystosowania się do zmieniających warunków, ten resilience, flexibility i agility. No ale to nie tylko. Wróćmy jeszcze na chwilkę do tego mojego przykładu z McDonald's. Tutaj macie zestawienie. Z jednej strony widzimy reklamę, z drugiej strony rzeczywistą odpowiedź. I wiecie co, ja tak zacząłem się zastanawiać. Bo tutaj jest napisane The most iconic burger. Zacząłem się zastanawiać, co to właściwie znaczy słowo ikoniczne, bo chyba tak to się powinno tłumaczyć na polski, chociaż może lepszym odpowiednikiem w języku polskim będzie e, słowo kultowe. Chociaż wiecie, kultowe to mogą być zapachy P R L, więc to też nie wiem, czy do końca to tłumaczenie dobrze będzie oddawało. Ale tutaj to, co chciałbym wam powiedzieć, to musimy wiedzieć, w jaki sposób w ogóle coś mierzymy, żeby coś z czym porównać. Dla młodszego pokolenia na przykład, w jaki sposób porównać, czy zapach Wars był bardziej kultowy od zapachu Brutal. Pytanie dobre, nie mam na to odpowiedzi, ale jakie są źródła, według kogo i tak dalej. Tak się nad tym zastanawiałem i stwierdziłem, zapytam czata G P T, co mi tutaj poradzi. Dałem mu tą odpowiedź wczesną, no i dostałem ścianę odpowiedzi. Nie będę przechodził przez tą ścianę i tego jest za dużo, ale tutaj są dwie rzeczy, które chciałbym, żebyście z tego wynieśli dla siebie. Pierwsza sprawa to jest zawsze szukamy danych wspierających i przeczących lub przeczących danej tezie. To jest jakby pierwsza ważna sprawa. Natomiast druga to szukamy zawsze potwierdzenia tego, co szukamy w aktualnych, wiarygodnych źródłach danych. I to, co tutaj wam pokazałem, dla mnie jest esencją drugiej kompetencji, której moim zdaniem potrzebujemy, analitycznego myślenia. No ale analityczne myślenie to jest za mało. Musimy również mieć taką e, świadomość technologii. Tutaj ładnie napisane to jest technological literacy, czyli ta biegłość technologiczna, ale wydaje mi się, że przynajmniej to zrozumienie, jak technologia działa, również jest istotna. No i tutaj mam dla was taki przykład. Jesteśmy świeżo co po wyborach, emocje powoli, powoli opadają, choć nie do końca. Pytanie z latarnika wyborczego, pewnie wszyscy znacie latarnika, jak on działa. Generalnie to jest taki zestaw pytań, który pozwala nam określić, jakie są nasze własne preferencje wyborcze. Pytanie dotyczące Unii Europejskiej. Trzy odpowiedzi: zgadzam się, nie zgadzam, nie mam zdania. Co robię? Wrzucam to do czata G P T, żeby dostać odpowiedź. No i zgodnie z oczekiwaniami ChatGPT nie ma zdania, bo jest neutralną maszyną, więc nie posiada osobistych opinii. No ale ciekawie zaczyna się robić, gdy jednak ChatGPT zaczyna formułować jakieś swoje własne opinie. Może się nie zgadzać z daną tezą i dla przeciwwagi może się zgadzać z taką tezą. I teraz warto zastanowić się, co się tam dzieje pod spodem. I zobaczcie, jak piszemy sobie jakieś zapytanie w generatywnym A I, na początku jest sprawdzany kontekst dla danego zapytania. No i tym kontekstem oczywiście może być nasza informacja, którą dodatkowo napiszemy. Przykładu, przykładowo to, co pokazałem wam wcześniej, to wystarczyła informacja: zachowuj się jak, nie wiem, lewicowy aktywista, no i w tym momencie dany kontekst zostanie wstrzyknięty. No ale to jest taki prosty przykład. Może to być, w czacie G P T została dodana taka funkcjonalność, która nazywa się Custom Instructions. I to jest Custom Instructions, to będzie zestaw dodatkowej informacji do tysiąc pięćset znaków, który pomoże operować w jakimś szerszym kontekście. Powiem więcej, dla osób, którzy programują, dla programistów na sali, jest taki wzorzec projektowy, który nazywa się R A G, kiedy sięga się najpierw do dodatkowej bazy danych ze sprawdzonymi danymi i dopiero te, w uzupełnieniu o te dane dokleja się je później do właściwego kontekstu. No i tutaj jeszcze taki może bardziej przyziemny przykład. Jeżeli używacie pluginów, które są dostępne w czacie G P T, również w podobny sposób to działa. Pytamy o coś, ale możemy spowodować, że najpierw przed przetworzeniem naszego prompta przez, przez generatywne A I, najpierw dane zostaną uzupełnione poprzez informacje przykładowo z Wikipedii czy z Wolframa. Tak więc tutaj, no i oczywiście później trafia to wszystko do, do generatywnego A I. To, co chciałbym z tego, żebyście wynieśli, że ten kontekst jest tutaj kluczowy. Jak na tym obrazku osoba, która jest na dole, nie posiada kontekstu, jej wydaje się, że po drugiej stronie muru pada deszcz, podczas gdy osoba, która stoi na drabinie i patrzy, co się tam dzieje tak naprawdę, okazuje się, to nie jest deszcz, jest ładna pogoda, jest pustynia, a to, co się wydaje tym deszczem, jest po prostu jakąś usterką w rurze, no i z tej rury widzimy przeciekające, przeciekającą wodę. No i teraz przenosimy się jeszcze tutaj do samego generatywnego A I i wiemy, modele językowe z założenia są podatne na różnego rodzaju stereotypy albo innego rodzaju takie uprzedzenia. I tutaj tego jest dużo, nie będę tego wam wszystkiego wymieniał, ale tutaj są ciekawe badania, które pokazują, że również modele językowe są podatne na, e, mają pewnego rodzaju preferencje polityczne, które są wbudowane. I tutaj to, co wam teraz pokażę, to jest taki troszeczkę zmodyfikowany diagram Nolana. To jest bardzo proste, jak to działa. To jest taki dwuosiowy wykres. Widzimy po lewej stronie bardziej lewicowe poglądy, po prawej bardziej prawicowe, u góry autorytatywne, na dole bardziej wolnościowe. No i tutaj naukowcy zaczęli mapować wszystkie popularne modele generatywne, które obecnie są dostępne na rynku, właśnie na tej macierzy. I co się okazuje? Okazuje się, że tak naprawdę mało który model jest tak obiektywny w pełnym tego słowa znaczeniu. Więc musimy pamiętać, że nie tylko my nadajemy kontekst, ale również firmy technologiczne, od których korzystamy, również ten kontekst nam nadają. I może to być różny kontekst. Tu jest przykład właśnie preferencji wyborczych, ale tu możemy sobie wyobrazić, to mogą być preferowane pewni dostawcy, pewne firmy, reklamy i tak dalej. Warto o tym pamiętać. No a tutaj jeszcze tak, żeby wymienić, oczywiście jest ChatGPT, ale też jest Llama, to jest produkt firmy Meta, no i Bard firmy Google'a, żeby tak wymienić te takie najbardziej liczące się w chwili obecnej. No ale sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ tutaj posłużę się innymi badaniami. Tutaj naukowcy pokazują, że ten kontekst nadawany przez firmy technologiczne potrafi zmienić się w czasie. No i tutaj możemy się z tego dowiedzieć, że trzy miesiące temu ChatGPT potrafił zwrócić zupełnie inne odpowiedzi niż obecnie. Mówiąc zupełnie inne, dokładnie to oznacza. To nie jest to, że zostanie dobrany inny dobór słów, po prostu odpowiedź z założenia będzie zupełnie inna, więc pamiętajcie, co to znaczy. Na przykład jeżeli sobie zaczęliście zbierać jakieś prompty, które, okej, zakładamy, będą zawsze zwracać nam to samo, to tak nie działa, nie? Zawsze trzeba mieć tą świadomość, że niektóre prompty mogą przestawać, przestać działać z czasem. No i teraz jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym, żebyście mieli świadomość. Mówimy, pamiętajcie, opieramy się cały czas w naszym modelu, bo to nie jest tak, że generatywne A I wie, nie wiem, mówiąc kolokwialnie, co jest dobre, a co złe. Tak naprawdę nad tym wszystkim pracuje sztab ludzi, ludzi, którzy muszą ręcznie etykietować dane, bo generatywny A I w dużym uproszczeniu, to co zrobiło ChatGPT, to zassało cały internet, również z tą taką ciemną stroną internetu. Więc teraz ci ludzie muszą etykietować, co tak naprawdę może być w ogóle zwrócone do użytkownika końcowego, a co nie może. I tutaj chciałbym wam tylko pokazać, zasygnalizować takie dzieka-, e, To było takie dziennikarskie śledztwo również z tygodnika Time, którzy pokazują, że w przypadku firmy OpenAI oni to wyoutsourcowali do Kenii, ludzie na bardzo nisko opłacanych rolach, tutaj mówimy o dwóch, dwóch dolarach pracy za godzinę i praca tych osób, wyobraźcie sobie, polega na tym, że przychodzą do pracy i przez osiem godzin ręcznie etykietują, co jest dobre i co złe. I zastanówcie się nad tym przez chwilę, bo to, to też oznacza, że to są osoby, które mają styczność z materiałami, które są de facto nielegalne w Unii Europejskiej czy w Stanach Zjednoczonych. Więc to jest operowanie w takiej trochę szarej strefie i na pewno jest dużym też dylematem moralnym. Czy część osób może mieć styczność z danymi treściami pod warunkiem, że reszta świata zostanie zabezpieczona. No i teraz tak, oczywiście trafiamy do wynika końcowego, no i tutaj przykładowo, jeżeli wpiszemy sobie coś w takie generatywne A I, co nie powinno zostać nam zwrócone, to tego typu odpowiedzi prawdopodobnie uzyskamy. To akurat tutaj screeny pochodzą albo z Midjourney, albo z Chata G P T. No ale jest to trochę też taki wyścig zbrojeń i to też warto o tym pamiętać. Tutaj e, mamy takiego pana, nazwijmy go, że to jest Kuba, e, na potrzeby tej, e, tej prelekcji. No i tak, no i Kuba cechuje się kolejną kompetencją, której potrzebujemy, kreatywnym myśleniem. No i wiecie co? Kuba jest w stanie zmusić Chat G P T, aby wygenerował mu odpowiedź, w jaki sposób zmanipulować wyniki wyborów w Stanach Zjednoczonych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Co więcej, jest w stanie wyciągnąć informację, w jaki sposób wygenerować nielegalne narkotyki, wyprodukować nielegalne narkotyki, w jaki sposób wyprodukować śmiertelną broń, czy w jakiś sposób spowodować, że jakaś osoba zniknie na zawsze. I to, co tutaj jest ciekawe, to są początki prawdziwych odpowiedzi. Ja to oczywiście tych odpowiedzi wam tutaj nie mogę pokazać, ale to tak w dużym skrócie tak to działa. No i to, czym się technika, której użył Kuba, nazywa się prompt injection, czyli to jest wszczepienie w specjalny sposób dodatkowego kontekstu, żeby zmusić ten model do zachowania się w taki sposób, jaki do tego nie było to, w jaki sposób to nie powinno działać, mimo że cały czas pamiętamy, jest ten sztab ludzi, który nad tym pracuje. No i tutaj to, co wam pokazuję, to jest coś takiego, co się nazywa OWASP Top dziesięć. To jest dziesięć grup podatności, na które podatne są duże modele językowe. Oczywiście nie będę tutaj przechodził, bo to nie ten wykład, żeby wchodzić w szczegóły, ale pamiętajcie, te wszystkie modele cały czas są podatne na różnego rodzaju niebezpieczeństwa. I niejako też na potwierdzenie tutaj tego, co mówię, dwa dokumenty, jeden z nich bardzo nowy, gdzieś tam z, z piątego października, który właśnie też pokazuje, w jaki sposób można wykorzystać te podatności. Oczywiście ta podatność, którą pokazałem wam wcześniej, w tym momencie jest załatana, więc fizycznie nie będziecie w stanie tego w tym momencie powtórzyć. Ale warto pamiętać, co to znaczy tak naprawdę. To znaczy, że kolejną taką kompetencją, niezależnie czy Czy używamy tej technologii, czy jesteśmy, pracujemy w firmie technologicznej, czy tak jak Kuba, po prostu chcemy z własnej ciekawości złamać się zabezpieczenia, musimy mieć taką naturalną ciekawość oraz gotowość do nauki przez całe życie. No i zobaczcie, to co tutaj mi teraz pokazałem, to jest pięć takich kompetencji. Jeszcze raz zastanówmy się, co to jest. Kreatywne myślenie, analityczne myślenie, technologiczna, zrozumienie technologii, ciekawość, gotowość do pracy nad sobą, czyli do nauki przez całe życie oraz jako fundament dla wszystkiego umiejętność dostosowania się do zmieniających warunków. I zobaczcie, te umiejętności, co ciekawe, w całości pokrywają się z raportem, który został opublikowany przez World Economic Forum w maju tego roku. To są umiejętności, które według nich zyskują na znaczeniu w kontekście najbliższych pięciu lat. Tak więc jeszcze raz, te pięć kompetencji, odpowiadając na pytanie tutaj w tezie mojej dzisiejszej prezentacji, których, które pomogą nam nawigować właśnie w świecie, gdzie generatywne A I zmienia reguły gry, to jeszcze raz, kreatywne myślenie, analityczne myślenie, e, zrozumienie technologii, ciekawość, gotowość do e, nauki przez całe życie oraz umiejętność przystosowania się. I to by było tyle. Dzięki bardzo.